Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam do poćwiczenia, pogimnastykowania się, do uelastycznienia swojego ciała i do rozpoczęcia dnia w piękny, aktywny sposób na pełnej energii, bo ta energia wytwarza się wraz z naszymi ćwiczeniami. I zapraszam do tego, żeby powymieniać się energią z wszystkimi osobami, które tę gimnastykę wykonują w dowolnym miejscu i czacie. Na czacie mamy już Iwonkę i Jolę. Dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie i za chwilę pewnie dołączy jeszcze więcej osób i cieszę się bardzo, że możemy wspólnie razem te ćwiczenia wykonywać, bo to jest ogromna motywacja do tego, żeby tę matę każdego dnia o poranku rozłożyć i wykonać te kilka prostych ćwiczeń. Wspieramy się w tym nawzajem, wykonujemy ćwiczenia, robimy coś dobrego dla siebie każdego dnia i dzięki temu każdy dzień jest coraz lepszy. Możemy skupiać się na tym, żeby to ciało nasze porozluźniać, żeby je uelastycznić, żeby to nasze ciało mogło czuć się jak najlepiej, bo niestety z wiekiem jest coraz trudniej o to, żeby czuć się dobrze, a jeżeli będziemy ćwiczyć, będziemy dbać o to nasze ciało, będziemy dobrze się odżywiać, przede wszystkim ruszać, bo ruch jest lekarstwem na bardzo wiele chorób, to nasze ciało nam się za to odwdzięczy i będziemy mogli z radością kroczyć przez każdy kolejny dzień, nie czując bólu i nie czując dyskomfortu. I myślę, że to jest bardzo ważny powód, dla którego warto zacząć ćwiczyć i w tym postanowieniu wytrwać. Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. Przypominam o tym, że pijemy każdego dnia wodę. Codziennie małymi łyczkami najlepiej, bo jeżeli pijemy po całych szklankach, to ta woda po prostu przez nas przelatuje i jeszcze do tego wypłukuje minerały z ciała, więc małymi łyczkami, często, ale przez cały dzień popijamy tę wodę. To jest niezwykle ważne. No i ważne jest skupienie się na oddechu. Oddech to takie naturalne narzędzie, które pozwoli nam pozbyć się z ciała bólu, stresu i napięć i w każdej takiej trudnej sytuacji warto sobie pooddychać świadomie, pooddychać do brzucha, po to, żeby ten oddech mógł pomóc nam rozluźnić nasze ciało. I to też działa, wypróbujcie, nie musicie wierzyć mi na słowo. Spróbujcie sami na własnym ciele, po to, żeby mieć zawsze w zanadrzu to narzędzie. A dodatkowym jeszcze narzędziem jest taniec. Taniec, który w fantastyczny sposób, zupełnie niechcący, z radością i przy muzyce pozwala to nasze ciało uwolnić, pozwala z nim się skontaktować, bo jeżeli puścimy nasze ciało w swobodnym tańcu, wcale nie trzeba umieć, wcale nie trzeba mieć poczucia rytmu, I wcale nie trzeba znać żadnych kroków, po prostu pozwolić ciału płynąć w rytm muzyki. To jest też świetny sposób na to, żeby to nasze ciało stawało się coraz bardziej luźne i coraz bardziej wolne. Zachęcam Was do tego, próbujcie. Jeżeli macie ochotę zrobić to ze mną, to we wtorki o godzinie 20 prowadzę zajęcia z tańca intuicyjnego online. Możecie dołączyć z każdego miejsca w Polsce i na świecie. A informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. I wracamy już do naszej gimnastyki. Każde ćwiczenie wykonujemy na miarę swoich możliwości. Jeżeli zaczynacie przygodę z rytuałami, rozpocznijcie od 3 powtórzeń, zwiększając sobie co tydzień o 2, żeby do pełnej liczby 21 dojść przez kilka tygodni. I zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha, wtłocz to powietrze głęboko, napełnij brzuch jak balonik i po chwili, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje, przepraszam, na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21.
Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj o pośladki, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Oddychaj, poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj dłonie o matę przy biodrach. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu, i połóż na... Nie, przejdź do klęku podpartego, do ćwiczenia dodatkowego. Dłonie są dokładnie pod barkami, nogi rozstawione na szerokość bioder, lekko uniesiony kręgosłup. Będziemy podnosić nogę ugiętą w kolanie. Najpierw do góry, wraca, a potem do boku i wraca. Wdech, wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść nogę i teraz druga pracuje. Góra, wróć, bok, wróć, wdech i wydech.
Opuść nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki. Trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i razem z oddechem rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, za Waszą obecność. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o poranku.